Dzień dobry Zabrze, bo inaczej nie zamierzam się z Państwem witać. Dzisiaj razem ze mną na spacerze po mieście mecenas Adam Koczyk, radny Sejmiku Województwa Śląskiego. Właściwie to chcę powiedzieć ambasador Zabrza w Sejmiku.
Myślę, że już niebawem. Poczekamy na ślubowanie, ale uzyskałem wynik, który gwarantuje mandat, za co Państwu w tym miejscu serdecznie dziękuję.
Pan mecenas od wielu lat współpracuje z mieszkańcami naszego miasta, niejednokrotnie bez wsparcia finansowego angażuje się w sprawy mieszkańców, tych, którzy są najbardziej potrzebujący i tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji. Zresztą właśnie o tej działalności niejednokrotnie było głośno medialnie, że angażujesz się w to, żeby wspierać mieszkańców, którzy są w potrzebie i myślę, że między innymi dlatego wynik do sejmiku w Zabrzu był tak doskonały, bo mieszkańcy dobrze wiedzą, że można Ci zaufać. Ale co jeszcze jest istotne, pan mecenas jest sędzią Trybunału Stanu. W związku z tym duże wyzwania zawodowe i sejmik na pewno będzie ważną rolą w Twojej działalności. Dlatego chciałabym z Tobą porozmawiać o tym, co dla Zabrza z mojej perspektywy jest istotne, czyli o pieniądzach, a konkretnie o tej ostatniej, opóźnionej perspektywie unijnej i o tych środkach, które Zabrze może jeszcze pozyskać. Jak uważasz, na co?
Proszę Państwa, no rzeczywiście mamy pewne opóźnienie, jeżeli chodzi o przekazywanie funduszy unijnych. KPO zostało odblokowane przez nasz rząd, natomiast no oczywiście tutaj należy zastanowić się, w jaki sposób te pieniądze wykorzystać i jak je wykorzystać dla naszego ukochanego Zabrza. Tutaj bardzo ważna jest współpraca pomiędzy różnymi, że tak powiem, organami samorządu terytorialnego, pomiędzy tym poziomem gminy a poziomem województwa. A zatem mój udział w pracach Sejmiku Województwa Śląskiego zapewni dobrą współpracę. Jeżeli chodzi o konkretny sposób przeznaczenia tych środków, to wśród mieszkańców województwa śląskiego były przeprowadzone różne sondy. Jakie są tak naprawdę potrzeby i oczekiwania mieszkańców. Wśród nich dominował problem walki ze smogiem. To jest pierwszy segment. Drugi segment to poprawa transportu, budowa kolei metropolitarnej oraz zakup nowego taboru. To były takie trzy, które się wyróżniały. Jest ich oczywiście znacznie więcej, natomiast no, od tego, myślę, należy rozpocząć. Zwłaszcza podkreślam bardzo ważną istotność walki ze smogiem. Te programy już działają, one działają dobrze, są bardzo potrzebne. No i myślę, że wpisują się w trend transformacji ekologicznej naszego regionu.
To prawda, no, mieszkańcy Zabrza, szczególnie ci, którzy bardzo długo oczekują na to, żeby uzyskać z miasta zwrot środków na tak zwaną wymianę kopciuchów, to jest rzeczywiście duży problem w naszym mieście, ale pamiętam też, jak kilka lat temu do naszego miasta sprowadziłam z polskiego alarmu smogowego mobilne płuca, które po 2 tygodniach z białych płuc zamieniły się naprawdę w czarne jak węgiel i miałam nadzieję, że wtedy władze miasta będą miały i obecna prezydent refleksję dotyczącą tego, jak wyglądają na przykład płuca najmłodszych mieszkańców naszego miasta i jak bardzo ważne jest to, żeby dokonywać tych termomodernizacji i wymiany tych kopciuchów, ale niestety nic w ślad za tym wydarzeniem i w ślad za tymi mobilnymi płucami się nie zadziało.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, pamiętam. To była świetna akcja. Mhm.
W moim programie wyborczym bardzo mocno podkreślam to, że ważni są dla mnie przedsiębiorcy, szczególnie ci lokalni, którzy w naszym mieście płacą podatki, a ponieważ mogą korzystać z funduszy unijnych, to chciałabym porozmawiać trochę na temat wymiany informacji i możliwości, z których będą mogli skorzystać dzięki współpracy właśnie miasta z sejmikiem i dzięki współpracy radnych sejmiku i mam nadzieję nowego prezydenta.
Mhm.
To znaczy Fundusz Górnośląski i Śląski Fundusz Rozwoju i różne możliwości korzystania z tych funduszy, jak na przykład kredyty obrotowe. Więc porozmawiajmy o tym, jak Twoim zdaniem ta współpraca między nami na różnych szczeblach powinna i mogłaby wyglądać. Mam nadzieję, będzie wyglądać, bo ja widzę to tak, że powinniśmy mieć dla przedsiębiorców dobrą ofertę.
Mhm.
Wymiana informacji między nami, między sejmikiem a miastem, między przedsiębiorcami powinna być płynna i powinna odbywać się na bieżąco, tak żeby nasi mieszkańcy, którzy prowadzą swoje małe biznesy, wiedzieli, z czego mogą korzystać i jakiego wsparcia mogą się spodziewać.
Mhm.
Natomiast bardzo istotne dla mnie jest również to, żeby ci przedsiębiorcy mieli poczucie, że są mocno poszanowani w naszym mieście.
Mhm.
Jak to widzisz?
Mhm. Nie ma rozwoju miasta, nie ma rozwoju przedsiębiorczości bez pozyskiwania środków unijnych i dlatego prezydent miasta odpowiada za to, żeby te środki pozyskiwać, żeby tak naprawdę docierał do źródeł. Będzie nam łatwiej, będę w Sejmiku Wojewódzkim, więc będę przekazywał informacje, które będę miał z pierwszej ręki, jakie są do dyspozycji środki, jakie pozyskać, gdzie jeszcze można poszukać tych źródeł. Dlatego w ramach tej, jak powiedziałaś, szybkiej komunikacji i informacji między organami samorządu terytorialnego, między gminą a województwem, proponuję, abyśmy organizowali cykliczne spotkania. Oprócz tego, że my będziemy spotykali się bardzo często i będziemy te tematy na bieżąco omawiali, istotne jest, aby również przedsiębiorcy mieli świadomość, że są pewne możliwości i my o tych możliwościach będziemy po prostu ich informowali. Myślę, że to jest do zrobienia.
Tak, to prawda, to bardzo dobry pomysł, natomiast przedsiębiorcy lubią i oczekują również stabilności.
I uważam, że to, że w tej chwili w Sejmiku Województwa Śląskiego będzie rządzić Koalicja Obywatelska, być może ze swoimi partnerami, podobnie jak w Sejmie i w Senacie, jest również istotne z poziomu Zabrza, dlatego że w najbliższych wyborach kandyduję ze wsparciem właśnie tej szeroko rozumianej koalicji, która w tej chwili rządzi w naszym kraju.
Tak.
I bardzo mocno liczę na to, że zarówno przedsiębiorcy skorzystają z tej współpracy na poziomie i miasta, i sejmiku, jak i samo miasto. Mam nadzieję, że uda nam się wspólnymi siłami do tego doprowadzić.
Jestem o tym przekonany, Agnieszka.
To porozmawiajmy jeszcze krótko o Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, o tych środkach, które są do pozyskania z tego funduszu i o tym, co Zabrze musi zrobić, żeby te środki pozyskać.
Oczywiście dalej mówimy o tej dobrej komunikacji między nami. To gwarantujemy. To jest pula 55 miliardów euro, więc to są środki ogromne. Dlaczego ten program w ogóle powstał? Mamy tereny śląskie zdegradowane, mamy tereny, które muszą się przystosować do nowej rzeczywistości postindustrialnej. To już działa, te programy już ruszyły, natomiast jeszcze jest wiele do zrobienia. Jeżeli chodzi o szczegóły, mamy konieczność przystosowania zawodowego osób, które pracowały w przemyśle, które obecnie muszą odnaleźć się na rynku pracy. To jest kwestia edukacji jako ten fundament tego programu w mojej ocenie. Zatem również i na tym polu będziemy współpracowali.
Adamie, jakie są Twoim zdaniem największe problemy, z którymi w tej chwili musi zmierzyć się Zabrze i z którymi muszą zmierzyć się mieszkańcy Zabrza? No i przede wszystkim, czy czytałeś mój program wyborczy i czy chciałbyś do niego coś dopisać?
A owszem, czytałem program. Jest on na Twoich materiałach wyborczych. Jest on przede wszystkim w bardzo obszernej gazetce, którą otrzymali mieszkańcy przed pierwszą turą wyborów i pewnie otrzymają również i w najbliższych dniach. Podzieliłaś swój program na takie segmenty. Było ich, jak pamiętam, 5.
5.
Pierwszy segment dotyczył przedsiębiorców, drugi mieszkańców, trzeci seniorów, czwarty młodzieży i piąty dotyczył rodziny.
Czwarty młodzieży i piąty rodzin.
Ja się pod tym programem podpisuję, jest on bardzo ambitny, na pewno nie będzie łatwo zrealizować go szybko, ale jest to program rozpisany na wiele lat. Zatem ja tylko mogę powiedzieć, że ze swojej perspektywy radnego Sejmiku Województwa Śląskiego no, zrobię wszystko, aby pomóc Ci ten program zrealizować. Mamy Radę Miasta, 11 radnych, którzy z pewnością będą ciężko pracowali, aby ten program rzeczywiście wszedł w życie. Jakie są problemy Zabrza? No, myślę, że dużo już o tym mówiliśmy, dużo już o tym pisałaś. Natomiast co jest bardzo istotne, żebyśmy nie byli, żebyśmy się nie stali, żebyśmy nie byli sypialnią Gliwic czy jakichś innych miast ościennych. Jest to trudne zadanie, ponieważ no, demografia jest jaka jest, natomiast no, władze miasta powinny zrobić wszystko, aby te negatywne, obiektywne fakty starać się zniwelować. Więc próba ożywienia centrum miasta jest priorytetem. Jest on priorytetem wśród również innych kandydatów, którzy nie przeszli do drugiej tury wyborów, ale ja myślę, że te postulaty, które również są zgłaszane przez inne osoby, możemy niejako połączyć i włączyć do Twojego programu wyborczego. Czy to się uda? Myślę, że tak. Natomiast jest to na pewno zadanie na kilka dobrych lat.
To prawda, ale dlatego właśnie chciałam rozpisać ten program na te segmenty, żeby każda z tych grup społecznych, które są istotne, poczuła, że ten program jest bardzo mocno skierowany właśnie do nich, dlatego że przez ostatnich kilkanaście miesięcy, tworząc razem z mieszkańcami i z radami dzielnic Zabrzańską mapę potrzeb, zobaczyłam, że te potrzeby tak naprawdę nie tylko dzielą się na te dzielnicowe i ogólnomiejskie, ale również na te, które dotyczą właśnie takich docelowych grup mieszkańców naszego miasta. Dlatego ta kampania wyborcza była podzielona również na billboardach na różne kreacje, tak, w których mówiłam bardzo jasno i wyraźnie, że ten program jest właśnie dla jednej grupy, ten jest dla drugiej grupy, ten jest dla trzeciej grupy. Ale to, co dla mnie jest najistotniejsze, to to, że w tym programie pokazałam również, w jaki sposób można, oczywiście nie wszystko, ale częściowo zagospodarować i zabezpieczyć środki na to, żeby te tematy, które są istotne, realizować, bo to jest ważne. Można obiecać wszystko, ale najważniejsze jest to, żeby te obietnice miały później pokrycie w rzeczywistości. I to było dla mnie bardzo ważne przy tworzeniu tego programu wyborczego, żeby mieszkańcy mieli poczucie, że ja nie tylko obiecuję to, co zrobię, ale również pokazuję, skąd wezmę na to środki.
No właśnie, dwie kwestie, które bardzo mi się podobały. Po pierwsze, że ten program nie był tworzony w zaciszu twojego gabinetu, tylko że on powstawał ewolucyjnie, to znaczy rozmawiałaś z mieszkańcami, wysłuchiwałaś ich potrzeb. Ja również uczestniczyłem w niektórych spotkaniach i na tej podstawie stworzyłaś te segmenty. Co istotne, żadna grupa społeczna żyjąca w Zabrzu nie została wykluczona. Są i seniorzy, jest oferta dla młodzieży, jest oferta dla przedsiębiorców, dla rodzin. Wydaje mi się, że tak ambitny program przy dużym wsparciu Rady Miasta, przy większości, którą mamy, uważam, że wszystko musi się udać. Po prostu musi się udać.
Taki jest plan, taki jest plan. Za nami pierwsza tura wyborów prezydenckich. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom za każdy jeden oddany głos, bo każdy jeden jest bardzo ważny. Natomiast wczoraj usłyszałam od siedmioletniego mieszkańca naszego miasta, który trenuje w Górniku, że przed nami, Pani Agnieszko, dogrywka.
No tak.
Więc 21 kwietnia druga tura wyborów prezydenckich i bardzo serdecznie proszę wszystkich mieszkańców o to, żeby się zmobilizowali i wzięli w nich udział. Ale Ciebie, Adamie, chcę zapytać o to, czy uważasz, że Nasze miasto zasługuje wreszcie na zmianę, czyli na słowo, które najczęściej słyszę od mieszkańców naszego miasta, czyli zmiana, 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 coś, co jest bardzo upragnione. Czy twoim zdaniem ta zmiana również powinna nastąpić teraz i czy to jest właściwy moment, czy to jest ten ostatni moment na to, żeby ta zmiana wreszcie w naszym mieście się dokonała?
To <clears throat> jest bardzo dobry moment z tego względu, że prezydent musi mieć zaplecze polityczne. Prezydent, który nie ma wsparcia w Radzie Miasta, niestety, ale nie może być prezydentem efektywnym, nie może być prezydentem skutecznym. W tym momencie mamy 11 radnych.
To prawda.
Zatem jeżeli wygrasz wybory prezydenckie, bez problemu będziesz realizowała swój program.
To prawda. To prawda, w poprzedniej kadencji nasz klub radnych liczył 9 osób. Dzięki głosom mieszkańców w tej chwili nasz klub powiększył się do 11 radnych.
11 osób plus jeszcze osoby, które być może zawiążą z nami koalicję.
Dołączą. Dokładnie tak. Jestem przekonana, że tak się stanie. W tej chwili prowadzimy bardzo zaawansowane rozmowy. Natomiast to, co jest istotne i być może z czego Państwo nie zdajecie sobie sprawy, to to, że pani Małgorzata Mańka-Szulik wprowadziła do Rady Miasta jedynie 4 radnych, sama nie dostając się do tej Rady Miasta. W związku z tym to jest bardzo jasny i wyraźny sygnał od mieszkańców i naszego miasta, ale przede wszystkim dzielnic, w których kandydowała pani Małgorzata Mańka-Szulik, że niestety, ale ta czerwona kartka, o której się mówi, obowiązuje również dla pani Mańki-Szulik, jeśli chodzi o Radę Miasta, bo to znaczy, że nawet na tym poziomie mieszkańcy nie chcą, żeby pani Małgorzata Mańka-Szulik ich reprezentowała.
Jesteś osobą, która ma większość w Radzie, będzie miała większość w Radzie. Jesteś otwarta na współpracę z różnymi osobami.
To prawda.
Zobaczymy, czy z wszystkimi klubami uda się stworzyć koalicję formalną, czy też to będą sojusze oparte na nieco innych kryteriach. Niemniej jednak myślę, że Twój wynik do Rady Miasta, wynik wszystkich naszych wspaniałych kandydatów gwarantuje to, że po drugiej turze ta współpraca naprawdę będzie bardzo płynna. Zatem ja zachęcam wszystkich Państwa do tego, abyście oddali głos w drugiej turze na Agnieszkę Rupniewską. <clears throat> To jest kandydatka, która gwarantuje zmianę, która gwarantuje rozwój miasta, no i dobrą współpracę z innymi kandydatami, którzy z pewnością będą chcieli nas poprzeć.
Adamie, uważam, że druga tura i kampania w drugiej turze, czy przed drugą turą wyborów prezydenckich powinna być oparta już wyłącznie na merytorycznych argumentach i na rozmowie o Zabrzu, o jego mieszkańcach i o tym, co jest dla mieszkańców ważne. Właśnie
Bez agresji, bez hejtu, tylko merytorycznie.
tak, wreszcie, tak, dokładnie. Natomiast dlatego poprosiłam Cię o ten spacer. Dziękuję, że się na niego zgodziłeś. Myślę, że to są ważne sprawy, które interesują mieszkańców naszego miasta. Natomiast na sam koniec, jako podsumowanie, chciałabym Cię prosić o jedno. Chciałabym zapytać, czy Zamierzasz wziąć udział w budowaniu Nowego Zabrza? Czy zamierzasz pomóc nam w tym, żeby w naszym mieście nastała wreszcie zmiana, taka, która będzie z korzyścią dla mieszkańców naszego miasta i dla samego Zabrza?
Ten długi marsz rozpoczęliśmy już jakiś czas temu. Oczywiście po pierwsze masz mój głos, a po drugie, jak już wygrasz wybory prezydenckie, o, ten dzwon zwiastuje to zwycięstwo, na pewno możesz liczyć na moją pomoc maksymalnie jak tylko się da.
Właśnie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci, Agnieszka.
Dzięki.
Dziękuję.